Dzisiejszy poranny trening zrobiony. Udało się, kolejny dzień za nami, więc jest sukces. Uff, ale nogi czuję masakrycznie. Został mi bieg w piątek o poranku i to już będą dwa tygodnie treningu za nami, więc jest postęp, naprawdę. Motywacji ciągle starcza. Aczkolwiek dzisiaj bieg był troszkę później, ponieważ e, dzisiaj też będę trochę później w pracy, ponieważ muszę się wybrać do konsulatu, załatwić z, z wizą do Rosji. I jestem ciągle zestresowany, ponieważ nadal nie jestem pewien, czy zdjęcie z paszportu będzie ok do tego wniosku wizowego. A w konsulacie nic się nie dowiedziałem, rozmawiając z Rosjanami, więc dzisiaj zobaczymy tak naprawdę, czy to przejdzie, czy nie. Dobra, czas na prysznic. Ogarnięte. Dobra, teraz pora na śniadanko i czasu nie ma za wiele. Zaraz będę musiał wyjeżdżać do konsulatu. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że nawet nie mamy kleju w domu. Idę teraz do kiosku kupić klej, bo nie miałem jak przykleić zdjęcia do wniosku wizowego, więc tak, jestem przygotowany na tą wyprawę. Okej, w pierwszym kiosku nie mieli kleju, więc zaczyna mi się załączać lekka panika. Jeszcze biegnę do drugiego kiosku, zobaczymy, czy tam będzie. Ciągle we mnie gdzieś żyje cień nadziei, że w konsulacie będą mieli takie podstawowe przybory jak klej. Aczkolwiek, no właśnie, nie jestem pewien. A jeszcze czasu nie mam dużo, a nie chcę się spóźnić, bo tam się umawia na konkretną godzinę, więc byłaby lipa, jakbym się teraz jeszcze nie wyrobił na dziewiątą. Jest klej, udało się. Więc wystarczy tylko zajrzeć do dwóch kiosków, żeby zdobyć ten deficytowy towar. Teraz mam jeszcze dwanaście minut, żeby e, dotrzeć na miejsce. Więc mam nadzieję, że korki mnie nie zaskoczą. W ogóle czuję się, jakby to był jakiś film akcji ze mną w roli głównej. Virious, czy uda mu się odnaleźć klej? Czy zdąży na czas z wnioskiem wizowym? Przekonamy się. Jest lekki korek i włącza mi się lekka panika. Ale okej, dalej mamy jeszcze kilka minut. Ja jestem już prawie przy konsulacie. Trzymajcie kciuki, żeby się udało to złożyć. Wniosek e, przyjęty, ale oczywiście nie obyło się bez problemów. E, okazało się, że miałem nieprawidłowo wydrukowane, aczkolwiek przysiągłbym, że stosowałem się do wskazówek na stronie. A wiza będzie do odbioru e, w przyszły piątek. Nie ten, tylko w przyszłym tygodniu, więc dobrze, że to poszło tak sprawnie, że nie było większych problemów. Aczkolwiek dobra rada, jak składacie y, wnioski o wizę, to róbcie zdjęcia tego potwierdzenia, że zostaliście zarejestrowani, bo okazało się, że dzisiaj przyszedłem, że nie mają mnie w systemie na godzinę dziewiątą. Więc pokazywałem im zdjęcie, pokazywałem im te numerki i tak dalej i wpuścili mnie, dzięki Bogu. Jeszcze też kolejna rada ważna, jak się zakłada, składa wniosek wizowy, to podaje się hasło. I ludzie często podają hasła i potem tego już nie pamiętają, bo po co hasło tam podawać, nie? Że jak miałem ten zły wydruk, musiałem podejść do biura obok i podać pani hasło właśnie, żeby miała dostęp do formularza, który jest zapisany na serwerze.
Jeżeli się tego hasła nie pamięta, to nie ma tragedii, ale trzeba ten wniosek u pani wypełnić jeszcze raz. A to nie jest takie szybkie, nawet jeżeli to jest przepisanie danych ze starego. Hasła nie miałem zapisanego, ale po kilku próbach w końcu siadło i wydrukowaliśmy już poprawnie ten wniosek. Zdjęcie też było ok, więc cała historia kończy się dobrze. Śmigam do pracy, a potem po pracy śmigamy na szczepienie Ady. I w pracy. Czyli całkiem szybko się z tym wszystkim wyrobiłem. No to teraz czas porobić jakieś gry. I już po szczepieniu. Po każdym szczepieniu trzeba odczekać piętnaście minut, więc odczekaliśmy, nic się nie dzieje. Mało tego, Ada zasnęła w ogóle, najlepsze. Ale to dobrze, nie będzie pamiętała ukłucia. Teraz korzystając z okazji, że Ada śpi po tym zastrzyku, szybciutko machniemy jakiś fajny spacerek. Póki ładna pogoda. Niestety spacer odpadł. Ada się tak rozkleiła, że stwierdziliśmy, że nie ma sensu i że wracamy do domu. Więc karmimy się w domu i, i nic więcej. Deser kawowy do kawy? Chyba nie przesadzam.